Cześć, witajcie, ja jestem Leon i można powiedzieć, że w tym miesiącu jestem zapracowany niczym święty Mikołaj, bowiem filmy powstają średnio co tydzień, a więc no dosyć często. A w dzisiejszym odcinku dwa bardzo ciekawe tematy, dwa tematy związane z zagadkowym tunelem. Pierwsza miejscówka zlokalizowana w Kamiennej Górze, nieopodal zamku, ale raczej z zamkiem nie ma nic ona wspólnego, ale to sobie jeszcze wspólnie ustalimy. Z kolei drugie miejsce zlokalizowane jest w okolicy Wałbrzycha. Najpierw odwiedzimy podziemia dawnej maszynowni pewnego szybu należącego do pewnej kopalni. Tutaj nazwa e, tego obiektu jest kompletnie nieznacząca, patrząc z perspektywy realizacji całego odcinka. Z kolei drugi, e, że tak powiem, wątek związany z, tą, z tym budynkiem, z tą częścią podziemną prawdopodobnie, to także zagadkowy tunel, do którego no, można wejść, a wydawało mi się, że jest to już niemożliwe. Zainteresowani? Zapraszam do odcinka. Jeszcze miesiąc temu byłem święcie przekonany, że tutaj w Kamiennej Górze nic mnie nie zaskoczy. Widziałem wszystkie sztolnie oraz przede wszystkim wszystkie zespoły schronowe, a tych jest tutaj naprawdę sporo. Ale jeden z moich widzów, Marian Gabrowski, postanowił mnie zaskoczyć i poinformował o natrafieniu na zagadkowy portal wejściowy, bardzo piękny, bardzo duży, z wyrytą datą tysiąc osiemset czterdziesty ósmy, a więc jest to naprawdę stary obiekt, oraz napisem Leisner. Wyprawy Leona wspiera marka Fenix. Wyprawę Leona zabezpiecza sklep dla myślnik b h p kropka p l. Według okolicznych mieszkańców ma być to tunel prowadzący do jakiegoś starego młyna bądź też starej fabryki, co nie byłoby w sumie takie dziwne, ponieważ no wiadomo, młyn do pracy potrzebował wody, a więc byłby to tunel wodny. No i same fabryki tekstylne, włókiennicze także potrzebowały dużych ilości wody. A więc sprawa wydawałoby się, że jest jasna, gdyby nie to, że na starych mapach z okolic Kamiennej Góry oraz Ptaszkowa te wcześniej dwa wymienione obiekty w bezpośredniej okolicy tego miejsca nie funkcjonowały. Mapa, na którą właśnie spoglądamy, pochodzi z roku tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego. I od razu Wam mogę powiedzieć, że tutaj w najbliższej okolicy nie mamy żadnego młyna, ani tym bardziej fabryki. Mamy za to zagadkową literkę M oraz coś jakby odnogę odchodzącą nam od rzeki Bóbr. Nieco więcej światła na sprawę rzuca, a w zasadzie niejako wyjaśnia zagadkę, mapa z roku tysiąc dziewięćset siódmego. Co prawda dalej mamy brak młyna jakiejkolwiek fabryki, ale literka M zamieniła się na D S M, co można tłumaczyć jako
Dampfsägemühle.
Dokładnie tak, a więc tartak napędzany silnikiem parowym, a silnik parowy do pracy potrzebował rzecz jasna wody. Ok, moi drodzy, wchodzimy do środka.
Do nogi mam przypięty detektor wielogazowy, ponieważ jeśli tędy płynęła, moi drodzy, jakaś woda, jakieś ścieki czy cokolwiek innego, to możemy tutaj mieć do czynienia z niebezpiecznymi gazami. No i okej. Jesteśmy już w środku. Słychać kapiącą wodę. Detektor wielogazowy pokazuje nam, że wszystko jest w normie. Tunel tutaj oczywiście na tym odcinku strasznie zabłocony, kamienny. Tutaj jakieś metalowe zamknięcie. Sam tunel tutaj nie widać, żeby miał jakieś, e, jakąś bramę, jakąś zamykajkę. No i w takim niskim korytarzyku musimy się teraz poruszać. Powoli. Tutaj robi nam się nieco bagniście. Za chwilę postaramy się to yy, pokonać. Masa żelastwa starego dosyć. Nie wiem, czy mnie tutaj, słuchajcie, nie wciągnie. No i tutaj faktycznie według tych przekazów mieszkańców tunel miał być tak duży, że można się wyprostować. I nie licząc tego, że mamy tutaj masę błota na tym spągu, to faktycznie ja praktycznie stoję wyprostowany i to w kasku, a kask też podnosi o te, nie wiem, pięć sześć centymetrów. Tutaj. Tu chyba jakaś studzienka mogła być. Tak ogólnie, to jeżeli dobrze patrzyłem, to my teraz w ogóle idziemy pod budynkiem mieszkalnym, nie? Także też niezła, niezła ciekawostka. Tutaj jakby zabadziane, prawda? Jakby to się zawaliło wcześniej e, i było łatane. I kolejne, moi drodzy, sporych rozmiarów zapadlisko, jakaś bela drewniana, jakiś wielki kamul wsadzony, ponieważ tutaj wszystko nam się wysypało w tym tunelu, który no raczej nie jest tunelem wodnym. Ta data tysiąc osiemset czterdzieści osiem to najpewniej oczywiście data zakończenia budowy tej podziemnej budowli. A jeżeli chodzi o słowo Leisner, to ona także po części została przeze mnie wyjaśniona, ponieważ w artykule pani Heli Tegler na temat Ptaszkowa, to chyba wówczas się nazywała miejscowość Vogelsdorf, Pojawia się nazwisko Leisner. Mowa jest tam o rodzinie Leisnerów. No i być może to oni byli wykonawcami albo właścicielami tej podziemnej budowli. No wcześniej powiedziałbym, że może byli właścicielami tartaku i to oni zlecili, bądź też wybudowali tunel wodny. No i być może właścicielami tartaku to oni byli, ale no raczej nie jest to tunel wodny, tak? No za, za duża, za duża przestrzeń, za wysokie to wszystko, no kompletnie nie charakterystyczne dla, dla tego typu budowli. Natomiast lodownia, no lodownia jeszcze jako tako, ale słuchajcie, no nie tych rozmiarów, e, co ten obiekt tutaj, spójrzcie, pełno takich dzbanków jest tutaj metalowych, kiedyś one się po wioskach walały. Z kolei tutaj dochodzimy do jakiejś rury, która została rozmontowana, bo nie ucięta. No i niestety dalej, dalej nie przejdziemy. Na wstępie tego materiału powiedziałem, że obecnie jestem zapracowany jak Mikołaj w grudniu. Niemniej jednak znalazłem czas na zrobienie przedświątecznych zakupów, co jednocześnie zbliżyło mnie także do wygrania stu tysięcy złotych. Jak to możliwe? Dzięki partnerowi dzisiejszego odcinka, a więc takiemu Mikołajowi, lepiej znanemu jako LetyShops. Zresztą sami zobaczcie, jakie to proste.
Po ściągnięciu aplikacji LetyShops i założeniu darmowego konta przechodzę do zakładki Loteria, by sprawdzić listę sklepów partnerskich, a więc takich, u których za zakup otrzymam los. W moim przypadku będzie to AliExpress, bo to właśnie tam znalazłem sprawdzone lampy studyjne, które sprawię sobie na prezent. Wybieram zatem sklep AliExpress, klikam przejść do sklepu, a następnie na interesujący mnie produkt. Przechodzę następnie do finalizacji zakupu i to wszystko.
Jak widać, moi drodzy, dokonałem takiego standardowego zakupu, ale nie dość, że załapałem się na dziewięcioprocentową zniżkę od sklepu, to ponadto kwotę zakupu obniżyłem jeszcze bardziej dzięki cashbackowi, który otrzymam od LetyShops, a ten był tak zwany gorący, bowiem podstawowa stawka zwrotu została zwiększona aż trzykrotnie. No i w końcu po trzecie, dzięki temu zakupowi otrzymam los, który uprawni mnie do wzięcia udziału w loterii, w której główna wygrana to sto tysięcy złotych. Jak widać, same korzyści. By wziąć udział w loterii, musicie zarejestrować się na LetyShops, wejść w zakładkę Loteria, zaakceptować niezbędne zgody i to wszystko. A w zasadzie musicie jeszcze tylko dokonać zakupu w sklepie biorącym udział w zabawie. Wszelkie niezbędne linki, a więc do zarejestrowania się w LetyShops, do pobrania wtyczki, do pobrania aplikacji, rzecz jasna znajdziecie w opisie pod tym filmem, a my tymczasem ruszamy do Wałbrzycha. Moi drodzy, tak jak Wam powiedziałem w poprzednim ujęciu, jesteśmy właśnie no, mniej więcej na terenie Wałbrzycha i schodzimy do piwnic, a za chwilę także odwiedzimy pewien tunel, prawdopodobnie powiązany także z tym miejscem. A więc słuchajcie, no zapraszam Was tutaj na dół po schodkach, a więc zejdziemy do piwnic.
Jest ze mną kolega Piotr, który tutaj także będzie pomagał mi w realizacji tego odcinka. Miejsce, w którym, moi drodzy, się znajdujemy, to prawdopodobnie część techniczna budynku dawnej maszynowni szybu, którego nazwy nie będę podawał, ponieważ nie ma to kompletnie znaczenia, patrząc z perspektywy dzisiejszego odcinka. Jak widać, mamy tutaj przejście, mamy dużo rozgałęzień.
Mógł być piec może, nie?
Proszę?
Mógł być piec tutaj gdzieś tak.
Mógł być. Przy czym zakładam, że jeżeli, że jeżeli mówimy tutaj o, o tym, o tym budynku technicznym, to raczej potrzebowałby on no naprawdę <laughs> sporych rozmiarów tego pieca, żeby, nie wiem, ogrzać e, łaźnię czy cokolwiek innego. O, spójrzcie, to takie niewielkie pomieszczenie, regały, prawdopodobnie jeszcze, Piotrze, myślisz, że stare?
Mogą być oryginalne, no.
Oryginalne, nie? Co prawda mamy tutaj oczywiście po części tą część zaadaptowaną. Wala nam się tutaj kilka gratów, natomiast sam układ budynku nie zmienił się od, oj, od wielu, wielu lat. Dmuchawy sporych rozmiarów, nie? One chyba albo tłoczyły, albo wyciągały powietrze. Też ciekawa sprawa.
Całkiem, całkiem turbinki.
Kolejne pomieszczenie. No i spójrzcie, moi drodzy, jakie to jest w ogóle wysokie. Pomieszczenie z masą kabli, tak jak powiedziałem wcześniej, część techniczna szybu, a więc no oczywiście musiało się tutaj, musiała się tutaj znajdować cała infrastruktura.
Wmurowane wzmocnienie pod maszynę, nie?
Zaraz zobaczę. A tutaj to podnośnik, tak?
Tak, tak. I on podobno jest sprawny. Do dziś.
Ale to jakby stary podnośnik?
Tak. Zresztą do góry, no moje, może oni nawet prężej tak linę w kole, nie?
Aha, czyli myślisz, że to jest podnośnik w sensie z, z czasów funkcjonowania normalnie kopalni, szybu tego.
Pod maszyną był. No raczej tak. Taki nietypowy dość jak nas.
Mhm. Jak, no tak. Łopata, sercówka, zwana też hercówką od serca. O, tutaj pokażę wam, jakie to jest wysokie pomieszczenie. Tutaj, moi drodzy, jest naprawdę bardzo wysoko, a i tak nie jest to najwyższy punkt na tym obiekcie. Mamy, moi drodzy, do stropu trzy i pół metra, a więc naprawdę nietypowa wysokość. Pełno jakichś fragmentów zawiesi, okablowania, rur i sztucznie utworzony mostek. A tam, tam tunel ciągnie nam się dalej. Potrzymasz, proszę.
No jasne.
Jak słusznie Piotr zauważył, mamy dwa pomieszczenia, w których nie byliśmy, bo nie ma do nich jakiegoś oficjalnego dojścia. Ale mamy, moi drodzy, pomieszczenie tutaj. Jak widać, niskie okienko, ale się tutaj raczej nie wcisnę. I tak samo tunel mamy, moi drodzy, w tym miejscu. I myślę, że ja tam postaram się teraz wejść. Nie, to jest to, co widzieliśmy tam.
I okrąża dookoła.
Tak. Mhm. Ale tego pomieszczenia, co mówiłeś, nie ma. W sensie nie ma do niego dojścia z tej perspektywy patrząc. No i w tym momencie, moi drodzy, pokazałem wam chyba wszystkie dostępne partie tej podziemnej budowli. Budowli, która, mówię, tak jak się dowiedziałem, e, powinna nie istnieć, aczkolwiek niewykluczone, że, jak to się mówi, za Niemca. Faktycznie tej części tutaj nie było, ale w momencie, kiedy Polacy przejęli kopalnię po wojnie, to ten, ten, te partie zostały po prostu dobudowane, a więc niezła ciekawostka. Natomiast, tak jak wspomniałem wcześniej, udajemy się teraz w miejsce, gdzie zlokalizowany jest wlot do tunelu. Tunelu, o którym istnieniu nie wiedziałem, później się dowiedziałem, natomiast nie wiedziałem, że jest jeszcze jakieś inne wejście. A więc idziemy na miejsce. No i w porządku, moi drodzy, znajdujemy się już przy wejściu do naszego zagadkowego tunelu. Samo wejście niewielkich rozmiarów, ono tutaj jakąś chyba metalową klapę miało. W ogóle tutaj jest jakaś studzienka, więc takie naprawdę nietypowe, jakby jakiś zrzut. No i bardzo, <clears throat> bardzo wąskie, ponieważ no taki plus minus jeden leon w barkach, a więc powiedziałbym, że wejście jak do czołgu. A więc, moi drodzy, wchodzę teraz do środka. Piotr będzie tutaj na powierzchni zabezpieczał całą wyprawę. No i widzimy się za chwilę. Moi drodzy, jesteśmy już w środku. Panuje tutaj niesamowity odór i rośnie nam dwutlenek węgla. Po prawej stronie pewno, pełno jakiejś waty, jakiegoś ocieplenia. Ale muszę wypiąć detektor wielogazowy, ponieważ bardzo szybko, szybko rośnie nam tutaj no właśnie dwutlenek oraz gaz jakiś wybuchowy, że tak powiem. Tunel bardzo niski. Oczywiście nie mogę się tutaj wyprostować.
Zapach uderza w nos, aż ciężko cokolwiek mówić. No i tutaj mamy fragment zasypany ze współczesną rurą. A więc pójdziemy teraz w drugą stronę. Dobra, udało mi się jakoś tam stamtąd przedostać. Widać mgiełkę unoszącą się w powietrzu, a więc mamy tutaj ewidentnie zastój powietrza. I tam też korytarz zdaje nam się zaraz skręcać. Zbrojenie tunelu, ono się już strasznie popękało, powykrzywiało. Same ściany także zbrojone. I mamy zakręt. I dalej chyba jest kolejny zakręt. Tutaj już ewidentnie cieplej. Musieliśmy zejść chyba nieco głębiej, może pod ziemię, ponieważ już jest przyjemniejsza temperatura. I kolejne skrzyżowanie. O, słuchajcie, i tunel się ciągnie. Zrobimy odczyt gazów. No, mamy jakiś błąd gazu wybuchowego, zazwyczaj metanu, ale rośnie nam dwutlenek węgla. Ta otulina po prawej stronie, no to wiecie, wydawać by się mogło, że no właśnie otulała jakieś rury ciepłownicze, ale po nich śladu brak. Brak też stojącej, płynącej wody. A tu dochodzimy do zawaliska. Zbliżamy się, moi drodzy, do wyjścia, wejścia, jak zwał, tak zwał. I zobaczcie, jak na kamerze termowizyjnej widać, jak zimne powietrze, mamy około minus dwóch stopni, wpada nam tutaj do środka tunelu. Z kolei w środku mamy e, około plus osiem, plus dziesięć, a więc wszystko mamy takie czerwone, różowe. Z kolei ten niebieski punkt to jest właśnie nasze wyjście, bądź też wejście, jak zwał, tak zwał. Ale właśnie w takich sytuacjach przydaje się termowizja, bo to oczywiście działa w dwie strony. A więc e, gdyby to wejście było przysypane, to tak czy inaczej ciepłe powietrze by się stąd wydostawało na powierzchnię, no i my wówczas moglibyśmy na tej podstawie stwierdzić, gdzie, gdzie po prostu się wkopać, żeby wejść pod ziemię.
Tak.
Moi drodzy, eksploracja tych dwóch, jakby nie patrzeć, bardzo ciekawych, nieznanych mi wcześniej obiektów zakończona pełnym powodzeniem. Pierwszy tunel, no ciężko mi na razie stwierdzić jeszcze, do czego mógł służyć, natomiast będę nad tym pracował. Natomiast jakby nie patrzeć, no po części e, także owiany aurą tajemniczości z uwagi na chociażby datę oraz napis Leisner. Jeżeli wiecie coś w tym temacie, oczywiście śmiało piszcie w komentarzach. Drugi kompleks, a więc ta część podziemna budynku maszynowni oraz sam tunel, także na swój sposób bardzo ciekawe, ponieważ też nie wiedziałem o ich istnieniu, no a możliwość sfilmowania takich obiektów to jest zawsze dla mnie bardzo duża radość. A więc mam nadzieję, że taka odskocznia troszeczkę od obiektów związanych z górnictwem dla Was także była interesująca, ponieważ też pokazuje, że te obiekty istnieją, że Wałbrzych, Kamienna Góra jeszcze potrafią zaskoczyć, że to nie tylko górnictwo, ale także inna infrastruktura podziemna. Jeżeli materiał Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, zostawcie komentarz. Zachęcam Was także do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ duża część widzów no, nadal nie ma subskrypcji na moim kanale. A ponadto, klikając ten tak zwany dzwoneczek, możecie tam włączyć wszystkie powiadomienia, ponieważ bardzo często pomimo tej ciągłości wrzucania filmów piszecie mi, że o, w końcu Leon wrzucił film. No więc filmy są cały czas wrzucane regularnie i być może nie dostajecie po prostu tylko powiadomienia. Kolejny odcinek będzie być może, nie chcę zapeszać, ale być może z Lubania, ponieważ tam prace cały czas trwają, cały czas tam dogrywam kolejne sceny, a więc bądźcie tutaj z Leonem na bieżąco, żeby też śledzić temat lubańskich podziemi. No i pamiętajcie, że w opisie pod tym filmem znajdziecie link do zarejestrowania się w LetyShops, do pobrania wtyczki, do pobrania aplikacji, ponieważ zakupy z LetyShops to nie tylko duże oszczędności, ale także możliwość wzięcia udziału w losowaniu, w którym główna wygrana to sto tysięcy złotych. Oczywiście pamiętajcie także o tym, że w opisie pod filmem znajdziecie linki do innych firm, które mnie wspierają, a w których warto zrobić zakupy, jak chociażby dla myślnik b h p kropka p l czy Hammera, a więc polskiego producenta odpornych telefonów, z których ja cały czas już od kilku lat korzystam. Z mojej strony, moi drodzy, byłoby to wszystko. Cóż mogę powiedzieć więcej? Do kolejnego, prawdopodobnie już za tydzień.